Witam. Znajdujemy się dziś w Długim Kącie, miejscowości położonej obok Wręczycy Wielkiej. Po prawej działka o powierzchni cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Położona jest obok domów jednorodzinnych, lasów, bezpośrednio przy drodze, przy której znajdują się również wszystkie niezbędne media. Aktualnie działka jest niezabudowana, co daje nam kawałek czystej i niezakłóconej natury do wykorzystania. Miejsce takie jak to idealnie nadaje się na budowę własnego domu z dużym ogrodem, gdzie codzienność to obcowanie z otaczającą przyrodą. Jeśli więc jesteś zainteresowany tą nieruchomością, zadzwoń do mnie.